Do you know what's worth fighting for when it's not worth dying for? Does it take your breath away and you feel yourself suffocating? Does the pain weigh out the pride? And you look for a place to hide. Did someone break your heart inside? You're in ruins. One, twenty-one guns, lay down your arms, give up the fight. One, twenty-one guns, throw up your arms into the sky.
On bardzo dobrze.
Cikosz, Patryk Małecki, Małecki, doskonale Małecki! I bramka Patryka Małeckiego!
Ależ to zrobił! Ależ to zrobił!
jeden do zera, osiemdziesiąta dziewiąta minuta!
Ależ to zrobił. Oczywiście dostanie żółtą kartkę, ale coś niesamowitego, jak on sobie przerzucił piłkę na lewą nogę, jak on uderzył.
To jest fantastyczna bramka.
Świetna bramka.
Krytykowaliśmy Patryka, że za często robi te dryblingi, tylko że teraz to zrobił w dobrym miejscu. W polu karnym, odwrócony przodem do bramki, rozpędzony.
Właśnie w polu karnym.
Wtedy ma prawo ryzykować, bo wtedy to się może skończyć właśnie tak, jak się teraz skończyło. Obejrzyjmy sobie tę sytuację.
Tutaj też ważna wygrana główka przez Cikosza.
Przez Cikosza.
To, co zrobił Patryk.
Piłka lekko zeszła mu do zewnętrznej stopy.
Błąd, też trzeba powiedzieć, że błąd Szmatiuka.
Tak, tak, tak.
On obrócił się, stracił kontakt w ogóle wzrokowy z piłką, nie został podwojony przez Rosicza, ale to właśnie to, co powiedziałeś. Ma przed sobą tylko jednego piłkarza. Patryk ma, jest na tyle dobrze wyszkolonym piłkarzem technicznie, żeby szedł na tego piłkarza. Nie pchał się na czterech, jeżeli ma jednego przed sobą, jak najbardziej, jak najbardziej.
Tak, proszę bardzo.
Brawo dla
Bo powróciło siedmiu, ośmiu zawodników z Kongo, było trzech Wiślaków, ale zobaczmy, zaryzykował teraz indywidualne wejście Patryk Małecki.
Bardzo dobrze zaryzykował, wszedł pomiędzy dwóch, dwóch zawodników i tutaj w swoim dawnym, dobrym stylu.
Wydawało mi się, że jeszcze tutaj chyba był rykoszet od nogi Smirnowca. Popatrzmy.
Pewnie na bazie tych dwóch powtórek tego nie rozstrzygniemy. Na pewno spokojniejszy Maaskant Patryk Małecki. Ważne trafienie, bo, bo to, o czym mówiłeś, na pewno stać go na lepszą grę.
Stać go na dużo więcej. Ta akcja to była namiast, to była namiastka tego, czego, czego oczekujemy od niego, tego, co on potrafi. Teraz na pewno będziemy spokojniej to oglądali, bo jednak mimo wszystko przy stanie zero zero jakaś tam drobna nerwowość była.